Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ja nazywam się Mario dziewięć Lego, a dzisiaj ym, jesteśmy po przerwie, mamy już drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc y, wszystkiego najlepszego w nowym roku. I dzisiaj sobie pograłem trochę w Forta. I najpierw zobaczmy dzisiejszy sklep. Nie, chwila. Dzisiaj jest trzeciego stycznia. No, spoczko emotka. Jest Cuks. Piękny skinek. Powiem, że piękny. Jest też miedziana osa. Fajny plecak ma, ale skin jest dla mnie taki sobie. Jest też pięść mocy. Żądło. No trochę nudne malowanie, ale nawet okej. Jest też mroczna, mroczna komando y, Triceratops. Świetny plecak. Mroczny Rex oraz plecaczek. Kilowki, mroczne kości, dinozaura. No spoko. To jest Oro. Oro jest bardzo fajny, mi się podoba. Ma trzy style. Nie wiem za bardzo, czy się ten drugi różni, ale się chyba czymś... Aha, jest taki trochę ciemniejszy. Dobra, następne to jest... Aha, jeszcze mam pelerynki. Dobra. Smok... Smokielet. Smokielet. Świetna lotnia. Ale droga, bardzo, bardzo droga. No i ta emotka. Jeszcze jest tutaj takie rzeczy. O, to jest świetna emotka. Mega śmieszna. Tu są jeszcze świąteczne rzeczy. To jak ktoś gra, to chyba widział. Jest też Kratos. Ja sobie ostatnio kupiłem um, Lewiatana. Świetny kilofek. Polecam. No i są tu też takie pakiety. No i jest oczywiście ekipaka. O. Kurde. O, dobra. Oczywiście karnet bojowy, ja już mam osiemdziesiąty trzeci level, taki skinek. Jeśli ktoś jeszcze nie zrobił zadań legendarnych, to no właśnie, ja już nie mam zadań legendarnych, a tu jest, żeby właśnie je zrobić. Więc jak macie jakiś osiemdziesiąty drugi, to nie wbijajcie legendarnych, bo będziecie mieli osiemdziesiąty trzeci na y, zadanie z tego um, Beskaru. Dobra. No i myślę, że zagramy sobie solo.
No dobra, będę grać Master Chiefem. Świetny skinek, również polecam. Jak jeszcze będzie, bo ostatnio go usunęli ze sklepu. No i dobra, już mnie wczytuję do gry. I sobie trochę zagramy. Myślę, że zrobimy sobie taką serię, że po prostu będę miał ten, no jak to się nazywa? Challenge, o właśnie, to miałem powiedzieć. Challenge. Ja zawsze lubię robić Skybase, taki jakby na wyspie startowej. I dzisiaj zrobię sobie ogromny Skybase. No właśnie, dotychczasowo największy. Ostatnio miałem też spory, ale nie aż tak duży. Oczywiście emoteczka już dawno zrobiona. I jeszcze jest wbudowana emotka. I ja mam założony plecak Master Chiefa na, na sobie, ale no niestety nie działa. Więc tutaj, żeby się ktoś nie zdziwił, po prostu plecaczek nie działa. No dobra, myślę, że może polecimy sobie na Piszczącą Puszczę. Tam ja lubię latać. Napiszcie, możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona miejscówka w Fortnite, jeśli gracie. I są też tutaj takie portale. Są dwa, tam jest jeden w tamtych okolicach. I jeszcze tutaj jest jeden. Już moją piękną lotynią. Dobra, lecę na ten domek. Myślę, że tutaj się opłaca latać, bo tu jest też skrzynka czasami. Ale zazwyczaj jest tak, jest skrzyneczka. Dobra, biorę rzeczy. Ja jestem trochę bambiczkiem w Fortnite, bo ja ogólnie na konsolce grałem od siódmego sezonu, a teraz gram od tego czwartego, drugiego rozdziału, więc też za dużo rzeczy tutaj nie mam na tym koncie. Dobra, wezmę wędkę. Gdzie ta apteczka tu jest? Dobra, pijemy.
I lecimy na, na boty lecimy, ale najpierw sobie połowię ryby. Dobra. I też um, ten, jest nowa rybka w Fortnite, jakby ktoś nie wiedział. I to nie jest śnieżna rybka, bo o tym już większość wie, tylko jeszcze inna rybka. O właśnie, tutaj mi teraz wypadła śnieżna i nie o nią mi chodzi. Nie chodzi mi o śnieżną rybkę. Zaraz wam pokażę w mojej kolekcji. Otóż to jest, um, to jest właśnie ta rybka. Ona daje moc tak, jakbyście kogoś przeszukali, jak gracie tam na duo. Zaraz pójdę też na te boty, bo ogólnie lubię je rozwalać. Też dają fajną broń. A jak macie takiego kałacha, powiedzmy, bo dla mnie to to jest słaba broń, to można sobie iść na bota. Słyszałem już je i oni się zrespili gdzieś tutaj. O, kurde no. Myślałem, że ja to rozwaliłem. Dobra, biorę to i idę na te boty. Tak, zrespiły się tutaj, więc fajnie. Dobra, jeden leży. Kurde, tu jeszcze drugi jest. Dobra, następny. I jeszcze ostatni. Dobra, leżą wszyscy. Zaraz się uleczę. Dobra. Jeszcze trochę tu przestawię ten um, kamerkę, żeby nie było, bo mi tu trochę niewygodnie jest. Troszkę. Okej, dobra. I idziemy.
Dobra, jedziemy samochodem. Rocket League tu się robi. No fajnie się wylądowało. Też są oczywiście glitche, że można pływać samochodem po wodzie. Świetne. Po prostu świetne. Jakby Epic się nie postarało ten sezon i mówię to z pełnym przekonaniem. Bo tu jest naprawdę tyle glitchy i też ostatnio wyłączyli poruszanie się pod piaskiem, co już w ogóle było mega złe. Kurde, się buduje. A że ja dostałem od niego? Kurde. No dobra. Może być. Teraz będę miał takie, taką zmorę. Jakoś mi się świetnie nie podoba. Ale powiem wam, że sam skin zmory jest fajny. Tym bardziej z tym plecaczkiem i z tym kilofem. Jest naprawdę fajny. To ja mam tu jest. No. Też są e, takie trzy tryby. No dobra, pójdziemy sobie jeszcze raz na solo. Teraz mamy też taki sztandar. Ale wiadomo, że wszyscy, ale to wszyscy chcą mieć Baby Yodę. To jest piękne. Baby Yoda w Fortnite. No dobra.
No mówię, fajnie to wygląda, takie połączenie ym, Lewiatana z tym skinkiem. Mi się podoba, jak najbardziej. Dobra, od razu skakujemy i lecimy po... Um, aha, nie mam golda. Dobra, nieważne, po nic nie lecimy. Chociaż dobra, polecę po um, szarego shotguna. Szary shotgun. Na tej wysepce macie totalne sto procent szans, że będziecie mieli e, szarego shotguna. To jest najrzadsza broń w grze. Pamiętam, że Smarty robił z tego odcinek. Właśnie, że grał tylko tą bronią. No nie, no nie ma skrzynki, naprawdę. Dobra, trochę ammo się weźmie. O, pistolet szary, świetna broń. W skałach. O, emeczka, emeczka. To jest dobrze, że emeczka. Emeczka jak najbardziej pożądana. Dobra, leży. No i szary shotgun. Jest, jest. Rozwalamy. Pięknie. Pięć osób mnie obserwuje. Nie wiem dlaczego i w ogóle nie wiem, no dlaczego. Biorę łódź i płyniemy. Płyniemy na środek mapy. Najgłupszy w Fortnite teraz jest to, że łodzie mają paliwo. Jest naprawdę najgorsze.
No coś mi nawet jazda na łodzi nie idzie ostatnio w tym Fortnite. No i jest mało paliwa, świetnie. No tu się zawsze kończy paliwo. Już niedaleko punkt celowy. No czemu mi nitro nie działa? Dobra, wysiadam z łodzi, bo mi nitro nie działało. Szare bronie najlepsze. O, widzę typka. O nie, nie mam maców, serio. No nie było szans. Dobra. Na tej śmierci kończymy na razie ten odcinek. I następny odcinek wyjdzie niedługo. Nie będzie tak długiej przerwy. E, na pewno nie będzie tak długiej przerwy, to wam gwarantuję. E, no i dobra. To było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.